Już nie poprawię, ładnie no. Partner wskakuje i ippon seoi nage. Ale nic. Tutaj. Schodzimy w bok. Schodzimy w bok i teraz tak. Zeszliśmy, idziemy do przodu i dusimy. I teraz tak. Tu, tutaj jest kilka sposobów z tą ręką. Tak. Najprościej jest w ten sposób, że wkładam tak do góry i idę do duszenia. To jest jeden sposób. Tak. Nie, nie, już bez wejścia. To nie? On ippon seoi nage. My obeszliśmy za nogę i teraz przeważnie jest tak, że no partnerzy nie zalegają nam na brzuchu, tylko podnoszą się do góry. O, my idziemy, łapiemy za nogawkę i kręcimy się w koło. Za nogawkę i kręcę się w koło. Idę za niego. Tak, żeby ręka była za głową. Nogawkę i kręcę się w koło. No. Schodzę. Idę po kole. Do duszenia i duszę. I możemy teraz sobie to poćwiczyć już taki, że on robi seoi nage z kolan, a my dusimy. Jeśli nie mamy partnera, który robi dobrze seoi nage z kolan, to wystarczy, że robi, ćwiczymy w ten sposób, że on się odwraca, upada na kolana. I teraz bardzo ważne, nie wchodzimy mu tu, bo wstanie i nas utłucze. Bok, rozciągam, może być tu, może być tu, jak klęknie, no nie daj się rozciągnąć. Wyżej, wyżej. O! Za nogawkę, idę w koło i duszę. To akurat ostatnio jest mało przyjemne. Bo kiedy partner, nie zawsze wam się tak uda, że on postoi na